Serca znaczy
No.
I oto sprzątamy, moi drodzy.
dokładnie to samo. Jesteśmy gotowi też poświęcić tak dużo na rzecz niepodległości i wolności także innych ludzi.
Najlepsze sprzątanie na świecie. Nie ma to jak mop.
Jestem z Was bardzo, bardzo dumny. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Nie ma to jak mop.
Jesteśmy silniejsi razem o dwadzieścia pięć lat i będziemy silniejsi razem przez kolejne lata.
Mop dobry jest. Mop najlepszy jest. Mop u Grzesia jest. Mop gdzie najlepszy jest.
W Bilczycach niedaleko Krakowa rozpędzony samochód na zakręcie zjechał na przeciwległy pas drogi i uderzył w jadącą rowerem kobietę.
Wyciera, wyciera podłogi, wyciera kto? Mop, mop, mop najlepszy jest.
W foteliku wiozła pięcioletnią córeczkę. Matki nie udało się uratować.
Mop, mop, mop najlepszy jest.
Dziewczynka w ciężkim stanie jest w szpitalu. Wiadomo, że samochodem jechały trzy osoby.
Pierwszy raz od wielu miesięcy Grzesio sprząta.
Nikt się nie przyznaje, że nim kierował. Dariusz Łapiński.
Mop, mop, mop najlepszy jest.
To miała być miła rowerowa przejażdżka w ładne niedzielne popołudnie. Jest tragedia, która nie powinna była się zdarzyć.
Mop, mop, wyciera i będzie czysto dziś.
Kierujący pojazdem Audi na łuku drogi nie zachował szczególnej ostrożności i najechał na prawidłowo jadącą z naprzeciwka kobietę w wieku lat czterdziestu, która jadąc rowerem przewoziła również na tym rowerze w foteliku swoją pięcioletnią córkę.
Mop, mop, mop najlepszy jest. Mop, mop. I tyle na ten temat. Mop dzisiejszego dnia był najlepszy.
Po potrąceniu rowerzystki.